Arin, czyli nowy ninja w ekipie od ery powstania smoków. Początkowo wielu fanów go skreśliło, w tym ja, bo był naprawdę słaby charakterem w Ninjago, porównując go do innych postaci, lecz wkrótce może się to zmienić, a dlaczego? O tym właśnie w tym filmie, więc zapraszam was już do oglądania go. Uwaga, w tym filmie pojawią się lekkie spoilery odnoszące się do nowych odcinków sezonu drugiego. Jeśli go nie oglądałeś, proszę wyłącz film, a resztę zapraszam dalej. Ogromnym przełomem w charakterze Arina było wybranie strony zła, przyłączenie się do Lorda Rasa już w pierwszych odcinkach sezonu drugiego. Po ogromnym laniu w wykonaniu od Rasa na Arinie. Wiele osób, w tym ja, spekulowało, a to jeśli po tych gorzkich słowach prawdy Arin zdecyduje się znaleźć swojego mistrza i autorytet w kimś innym, i to się potwierdziło dosyć szybko. Pewne jest to, że Arin będzie współpracował z Rasem i omijać ninja będzie szerokim łukiem. Potwierdził nam to zestaw klocków na sezon trzeci Powstania Smoków, który właśnie widzi tą dwójkę razem ze sobą, więc Arin będzie się szkolił pod okiem Raza, chcąc nie chcąc tak będzie. Arin będzie się doskonalił swoje sztuki i możliwe, że użyje trochę tych bardziej złych wersji. Mentalność Arina to będzie cały sezon, by znaleźć swoich rodziców, którzy zniknęli od razu po fuzji. Ten wątek coś czuję, że nie będzie do końca rozwinięty w sezonie trzecim. Zobaczymy pierw prime siłowy Arina. Prawdopodobniejsze jest bardziej to niż, że zrobi wielki meetup znikąd z rodzicami. Dziwne by to było, gdyby ten wątek tak po prostu się skończył znikąd i nagle każdy by był jupi hurra i spotkaliśmy się. Cieszy mnie to, że twórcy jednak poszli w tą stronę, bo jak już wiecie z przykładu nawet Lloyda, jak jesteś pochłonięty złością, to siła idzie z tym ogromna, nawet możliwe, że potężniejsza niż ta, która wychodzi od strony dobra. Gdyby Arin miał ciągle tą nienawiść do ninja za to, co mu zrobili i że go zawiedli, mógłby nawet się nauczyć strzelać z obrotu, co byłoby dużym game changerem aktualnie. Ogólnie dla mnie aż to dziwnie brzmi, jak że mówię jakiś pozytyw o postaci nienawidzonej przez tyle osób, wystarczyło kilka odcinków i tu puf, mega glow up charakterowy. Coś, co potrzebowało Ninjago. Zły Jay, zły Arin, jeszcze jakby wtedy Kai był zły od bycia w tym Nether Space z zakazaną piątką. Ach, to byłby istny majstersztyk, no ale cóż, raczej tak nigdy nie będzie. A wy, co sądzicie? Arin odblokuje teraz nieznaną siłę, czy jednak nie wykroczy z norm, jakie teraz ma? Dajcie znać tam na dole w komentarzu, a to wszystko ode mnie na dziś. Jeśli film ci się spodobał, pozostaw coś po sobie w postaci suba i lajka. Do zobaczenia niebawem i hej!